Cześć! Witajcie na kanale Not Only High Heels. Dziś testujemy sandały od Buffalo. Model JALILAFISHER, kolor black. Zaglądamy do pudełka. Każdy but zapakowany osobno. Zobaczmy, jak wyglądają. Mm, jakie te buty są konkretne. Duży obcas, duża platforma, ale lekkie. Skórzane paseczki, skóra sztuczna, ale naprawdę przyjemna. Logo marki w środku, srebrne duże litery i tu z tyłu na paskach też logo marki. Sprzączki przy paskach srebrne z subtelnymi zdobieniami. Zobaczmy, jak prezentują się na nodze. No fajne są te buty. Obcas stabilny, paski dobrze trzymają stopę. Lubię takie duże platformy, bo dodają wzrostu, ale nie obciążają stopy tak jak szpilka, więc można w nich śmigać nawet na zakupy. Moim zdaniem świetnie wyglądają w ruchu i pięknie podkreślają nogę. Link do butów znajdziecie w opisie filmu. Jeśli Wam się podobało, zasubskrybujcie nasz kanał i dajcie znać, jakie buty chcielibyście zobaczyć w kolejnych filmach. Do usłyszenia!